Komentarz do gry Kubami i Savi. Savi gra białymi, Kubami czarnymi. Zobaczmy, co tu się stało. Gra początek miała bardzo, bardzo, bardzo spokojnie. Obaj gracze wybrali takie joseki. Są to joseki, które biorą pewny teren. Tutaj mówię o kamieniach tutaj i tutaj. Obaj gracze wzięli pewny róg w zamian za jakieś rozwinięcie na brzegu, ale żaden z tych joseki nie jest waleczny. Nie ma tu jakichś skomplikowanych na razie wariacji, nie ma możliwości zrobienia jakiegoś wielkiego mojo, więc gra zapowiada się terytorialnie. I teraz pierwsza sekwencja, która jest trochę dziwna. To kopnięcie, to kopnięcie jest co prawda jak najbardziej widziane, ale dogrywa się w ten sposób. To jest kształt, który się widuje. Trzeba tylko pamiętać, że róg nie jest jeszcze zapewniony, to znaczy się wystarczy, że czarny będzie próbował tutaj grać w Sansana i coś tam na pewno zbuduje. Jest sporo słabości. A problem jest taki, że jeżeli zagramy tak jak biały zagrał, to tych słabości jest jeszcze więcej. Bardzo łatwo teraz inwadować. Nie tylko w Sansana, ale mamy też dodatkowy punkt tutaj w P trzy, taki słaby. I czarny będzie mieć duży wybór yy, ruchów do zagrania tam na dole, tak żeby odebrać białemu punkty. W szczególności jeżeli zagramy w ten sposób, to praktycznie białe nie ma innej odpowiedzi niż zagrać tu, co pozwala czarnym sporą część rogu zabrać. W ten sposób można na przykład zagrać tak, z- zrobić sobie kształt i w przyszłości grać S trzy. Jest dużo, dużo możliwości dla czarnych, żeby coś tam wykombinować. I niepotrzebnie tak daleko się rozwijamy. Bardziej prawdopodobne by było, gdybyśmy takie, gdybyśmy tu od razu zagrali. To by było rozsądniejsze. Różnica jest taka, że nie wzmocniliśmy czarnego. I co prawda jest to wejście tutaj, które jest też łatwiejsze niż zwykle, ale przynajmniej dostaniemy z zewnątrz i będziemy mogli atakować ten kamień po prawej stronie. Więc zagranie tego od razu jest bardziej poprawne niż z kopnięciem, bo z kopnięciem się zadeklarowaliśmy, że chcemy jednak ten róg jakoś bronić, a później zostawiamy sobie dziury, w które można wchodzić. A tutaj, no, byłaby jakaś walka, gdyby czarny wszedł. Skończyło się na tym, że czarny się rozwinął tak jak w Joseki, no a słabości oczywiście zostawiamy na później. Nikt ich nie chce wykorzystywać od razu. Tym razem był kolej czarnego, żeby zagrać coś niestandardowego. Przy takim podejściu, jeżeli chcemy tworzyć na prawej bandzie, to najbardziej znany jest ten ruch. Przy czym rozumiem, dlaczego nie chcemy go wybrać czarnym, bo jeżeli zagramy normalny Joseki, no to biały już ma tutaj kamień, który i tak chciałby zagrać. To i tak jest ruch Joseki. A tak to ma sentę, może nawet myśleć o jakichś tutaj słabościach, o jakichś cięciach tutaj w P szesnaście. Czyli trochę zrozumiałe, że czarny nie chciał wybrać tego wariantu. Natomiast w ogóle ta prawa strona nie jest na, nie jest na tyle interesująca, żeby ją mocno rozwijać. Więc jakaś normalna odpowiedź, coś takiego, albo można też kopnąć i zagrać tutaj czyli biały będzie trochę przekoncentrowany, będzie mieć za blisko ten kamień na L siedemnaście. To wszystko są możliwe rozegrania. Są to dość nudne rozegrania, takie bardzo terytorialne, no ale cała gra jest taka te- terytorialna. Raczej nie zrobimy do jakiegoś większego moja, moja, więc są to bardziej sensowne wybory. Czarny zagrał ten ruch, który normalnie nie jest ruchem Joseki, nie gra się go, dlatego że biały bardzo łatwo inwaduje i czarne nie mogą rozciąć tego kamienia. Jeżeli rozetną, to stworzą sobie bardzo brzydkie kształty, więc nie robią tego praktycznie nigdy. Grają od tej strony, pozwalając się białym połączyć, co daje białym sporo punktów, bezpieczną grupę, tak naprawdę cała górna banda łącznie z rogiem stała się biała, a kształt czarnego jeszcze ma słabości. Tu jeszcze są rozcięcia, na które białe będą się czaiły. To rozegranie jest możliwe wtedy, kiedy nie chcemy grać naszego ruchu tego, a chcemy tworzyć prawą, prawą bandę, przy czym zazwyczaj w sytuacji, kiedy chcemy kontynuować ją budować. A tutaj czarny sam zdecydował, że nie chce tego robić, że to kontynuowanie rozbudowywania tej prawej bandy nie jest ciekawe i zagrał z lewej strony. A to oznacza, że wybór u góry po prawej był dziwny, bo wybraliśmy sekwencję, która kładła nacisk na rozwijanie prawej strony, a później ją zostawiamy, zostawiając sporo słabości. Jako że praktycznie całe, całe bandy już są pozajmowane, to biały postanowił, że najwyższy czas zainwadować i wykorzystać te słabości tutaj w tej grupie. Trzeba przyznać, że nie jest to takie proste, żeby się zdecydować, w jaki sposób wykorzystać te słabości. Można tak ciąć bardzo wulgarnie, ale czarny prawdopodobnie nie odda tych kamieni, będzie walczył, zrobi się jakaś walka. Jest to dość skomplikowana sytuacja. Możliwe, że czarny ma lepszy wybór do zagrania i białe po prostu zainwadowały bezpośrednio. Plan jest taki, że jeżeli czarny coś odpowie bardziej na dole, to można to, to cięcie uaktywnić. Czarny zagrał bardzo rozsądny ruch, taki kap, nie chcemy zagrać niczego innego. Białe przecięły, prawdopodobnie spodziewając się, że czarny odpowie w ten sposób, stworzy to cięcia czarnego, czarnemu. Czarne odpowiedziały tak, co na pierwszy rzut oka wygląda jak, jak lepszy ruch i, yy, i lepsze łączenie, ale gdyby białe tutaj się uparły i przecięły, to wcale nie ma czarny jakiejś bardzo prostej sytuacji. Raczej nie możemy tak grać, bo ciężko teraz zdecydować, co zagrać. Czy oddawać te kamienie, czy, czy walczyć. Walka wygląda niezbyt prosto, więc prawdopodobnie czarne by oddały te dwa kamienie, a to już jest spory zysk. Myślę, że jest to możliwe rozegranie dla białych. Białe chciały zagrać trochę inaczej. Zagrały z tej strony, pozwoliły czarnym się połączyć i dostały jeszcze to Atari. Nie jestem przekonany co do tego rozwiązania. Możliwe, że niepotrzebnie w ogóle graliśmy to P czternaście, bo P czternaście to jest taki ruch, który zmusza czarnego do połączenia się, a później dostajemy R czternaście. To dlaczego by od razu nie zagrać R czternaście?
Wtedy byłoby trochę lepiej. Czarne prawdopodobnie i tak musiałby odpowiedzieć tak samo. No to nie chcemy zrobić wymiany tego na to. To nie jest dobra wymiana dla białych. Dlatego ruch w P czternaście na pewno nie jest lubiany. Nawet jak nie chcemy zagrać w ten sposób, to zagramy po prostu od razu w R czternaście. Zastanowimy się, co przeciwnik może tu odpowiadać. No nie ma, nie ma czarne aż tak dużo dobrych wyborów. Możliwe, że ten sam ruch byłby zagrany co w grze. A to jest po prostu już lepsze dla białych. W grze poszło tu, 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 tu. Zaczyna się walka. Ciężko powiedzieć, ale na pierwszy rzut oka wygląda, że biały w tej walce nie ma łatwo. Nie ma łatwo. Czarny jest połączony i wcale nie ma słabszej grupy od białej. To jest wymiana w sentę, która wzmacnia białe, ale też pamiętajmy, że tracimy punkty w rogu. Czarny będzie mógł tam wskoczyć, zresztą w grze będzie to zagrane. Biały się połączył, czarny tutaj. I to był tak naprawdę najważniejszy moment w tej grze. Teraz białe muszą wymyślić jakiś sposób, żeby nie wyszły im bardzo zły, nie wyszedł bardzo zły rezultat, bo łatwo w takiej sytuacji, kiedy mamy ostrą walkę i mamy grupę, która może zginąć, może wyjść ten niedobry rezultat i wydaje się, że białe za szybko zagrały ruch w P jedenaście, który wygląda, jakby wychodził, wychodził i rozdzielał czarne takim znanym wszystkim i lubianym problemem szelonga. To jest taki problem szelonga, jak przeciwnik ma kamienie, to chcemy grać między nie, żeby je rozdzielić. Problem jest taki, że biały się nie, nie postarał o własne łączenie, to znaczy się może zostać po prostu rozdzielony w ten sposób, co zobaczymy zaraz w grze. Dlatego trzeba było coś wymyślić innego i takim ruchem, który można by było zagrać, było R jedenaście. R jedenaście jest ruchem, które ma bardzo prostą odpowiedź dla czarnego, a jeżeli czarny odpowie najbardziej naturalnie, to biały po prostu wyjdzie. Teraz już tych kamieni się rozciąć nie da. Czyli dzięki wymianie R jedenaście na R dziesięć możemy wychodzić. Natomiast gdyby czarny odpowiedział inaczej, to biały miałby możliwość stworzenia bazy na bandzie. Możliwe, żeby nawet sobie przeżył, a jakby przeżył, to byłby w miarę zadowolony, no bo to był kiedyś teren czarnego. Więc to byłoby prawdopodobnie lepsze rozegranie, takie, które dałoby coś białemu. Jeżeli zagraliśmy to od razu, czarne bardzo słusznie od razu przecięły. I to przecięcie jest ciężkie. Nie możemy zagrać tu, bo zostaniemy rozcięci w bardzo bezpośredni sposób. Biały ucieka dalej, ale znowu, jeżeli zagramy tu, to znowu zostaliśmy rozcięci. I raczej tego kamienia w R jedenaście nie da się złapać, co jest bardzo dużym problemem dla białych. Opcją, którą można tu było wykorzystać, było zejście jeszcze raz. Wtedy jak czarny zejdzie, to możemy zagrać tu. Prawdopodobnie czarny złapie te kamienie trzy, żeby być bezpiecznym i żywym. I białe teraz wcale nie muszą się łączyć w S trzynaście, to nie jest takie duże, tylko skupiają się na tym, żeby wyjść naszą grupą, żeby może trochę przeatakować kamienie po prawej. To byłby jeszcze w miarę akceptowalny rezultat.
Niestety białe zignorowały tę możliwość i zagrały od razu w R dwanaście. I R dwanaście jest niedobre. Zaraz zobaczymy, że jak czarny tutaj przetnie, biały zagra Atari, to nie ma możliwości złapania tych kamieni. Po prostu nie jest to możliwe. A to w praktyce oznacza, że grupa u góry biała jest martwa. To jest dużo punktów, spora strata. Nawet białe nie mogą złapać w żaden sposób tego kamienia z kwadratem, więc są w naprawdę ciężkiej sytuacji. Białe postanowiły zagrać jedyną możliwość, jaką miały, czyli stworzyć ko. To ko jest bardzo duże i bardzo ciężko je wygrać białym, bo czarny zbija pierwszy i biały musi znaleźć groźbę. I y, ciężko znaleźć dużą groźbę na tej planszy, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, gracze byli bardzo spokojni, zdobywali bardzo stabilne, robili bardzo stabilne te tereny i nawet jak zagramy jakąś taką groźbę, która tutaj grozi wejściem, to to nie jest tak, że czarne kamienie zginą. Czarne może zignorować i najwięcej, co może biały zyskać, to może ewentualnie jakoś tutaj ten kamień na zewnątrz przyciskać, nawet go nie złapie, bo drabinka dla białych nie działa. Jeszcze tylko chwilę sobie policzymy tę drabinkę. A nie, działa drabinka, to można złapać drabinkę. A i tak to jest najlepsze, co biały może uzyskać. Nie jest to wcale aż tak dużo. Dlatego białe nawet nie próbowały grać, yy, grać yy, groźby, przy czym zagrały ruch, który efektywnie kończył, yy, kończył to ko, gdyż czarne łapią dwa kamienie, czarne łapią te dwa kamienie po prawej stronie i teraz to ko już nie jest w żaden sposób istotne. Wszystkie kamienie po prawej bandzie, na prawej bandzie białego nie żyją. Nie żyją. A to jest rezultat, nie da się ukryć, straszny, straszny dla białych, duża porażka, a wszystko przez to, tą niewielką nieuwagę i zagranie ruchu, który po prostu nie był połączony, zagranie ruchu w P jedenaście. Musimy być ostrożni, jeżeli chodzi o ufanie problemowi szelonga i granie od razu pomiędzy kamienie przeciwnika. Czasem może to być bardzo kosztowne. W grze skończyło się tak. Bardzo niewielka tutaj, no niewielki, ale dość istotny błąd czarnych. To znaczy czarne od razu zajęły się uratowaniem tych trzech kamieni przez zabicie tych trzech białych. Ale straciły szansę, żeby zagrać w O czternaście. Ruch w O czternaście no, yy, też ratuje te kamienie w, w S dwanaście. Gdyby białe próbowały je zbić, to po prostu czarny zbija tutaj. Więc nie ma problemu. A jest, daje o wiele bardziej solidny kształt na zewnątrz. Jak zagraliśmy w grze T dziesięć, to teraz na przykład białe ma jakąś taką, yy, choćby takiego pipa za darmo. To już jest taki pewien problem. Nie, nie chcemy dawać takich pipów. Gdybyśmy zagrali od razu, od razu tam, no to nie byłoby tego pipa. A ruch w T dziesięć do niczego więcej nam się nie przydaje, więc yy, O czternaście jest lepsze po prostu od T dziesięć.
No i teraz biały jest w trudnej sytuacji. Naprawdę ciężko wymyślić jakiś, jakiś pomysł na grę. Czarny już ma dużo terenu po prawej. Ta grupa, która tutaj powstała w, w centrum, to jest tak naprawdę martwy ciężar, który tylko będzie nas ciągnął do dołu. Będziemy musieli się martwić o te kamienie. I wypadałoby niby do nich dograć, ale to nie robi żadnych punktów i biały pewnie postanowił, że no nie może tak pozwolić czarnemu utrzymywać przewagi terytorialnej. Musi grać ruchy, które będą zdobywały jakiś teren, będą czymś groziły. I wymyślił ten ruch na drugiej linii. Na ruchy na drugiej linii trochę wcześniej, ale troszkę jestem w stanie zrozumieć pomysł białych, no bo wszystkie kamienie praktycznie czarne są bardzo solidne, oprócz tych na dole. Te na dole to jest jedyna grupa, która w jakiś sposób może zostać zaatakowana, więc rozumiem, że chcemy zabrać jej bazę i jakoś ją przycisnąć. Zaraz zobaczymy w grze, jak to białym się udało. Czy się udało, czy się nie udało ją zaatakować. Czarne rozsądnie atakują grupę w centrum, chcemy ją pogonić. Oczywiście bardzo ciężko będzie ją złapać i raczej tego nie zrobimy, ale pogonić można. Przy czym dobrze by było ją gonić z dobrej strony. Czarne u góry są solidne. Tu są kamienie połączone. Pamiętajmy, że białe, biała grupa jest zbita, więc wszystkie kamienie czarne są połączone. Jest to solidny kształt. A na dole biały ma swoich kolegów dość niedaleko. No to ważne jest to, żeby od tych kolegów odciąć białego. Jeżeli odetniemy ruchem jakimś takim, czy czymś podobnym, czy, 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 ta, czy takim, zmusimy białego do wyskakiwania w centrum, no i tam zdecydujemy, w którą stronę go chcemy pogonić, co chcemy zyskać z, z, gonienia, z gonienia tej grupy i tak dalej. Natomiast w grze czarne zagrały od grupy silnej i zmusiły białe, żeby szły właśnie w tym kierunku, w które i tak białe chcą, bo białe chcą się połączyć. Czarne zdobywają więcej siły od, od góry, gdzie ta siła nie jest aż taka potrzebna. W szczególności białe nawet się od razu nie chciały łączyć ze swoimi kolegami, tylko chcą iść w tę stronę, żeby rozdzielić te cztery kamienie po lewej. One są naszym celem, znaczy jak jesteśmy białymi w, tym, w tej sytuacji. Gdyby czarny z kolei zagrał z tej strony, to sam łączyłby się do swoich słabych kamieni, trochę im pomagając, więc byłoby to bezpieczniejsze. A tak sytuacja zrobiła się dość skomplikowana. Białe nie chciały się połączyć w sposób spokojny, więc zagrały taki, takie łączenie, które tak naprawdę nie działało. Wydaje się, że było, było to trochę przesadą, bo czarne mają bardzo mocne cięcie. Możliwe, że trzeba było zagrać na przykład w taki sposób. Też nie do końca solidne łączenie, ale pozwalające wychodzić i w jakiś sposób może troszeczkę grozić tej grupie po lewej czarnej. Zagrano tutaj, czarny rozciął bardzo rozsądnie i białe mają problem. Kończy się na tym, że czarne mocno wchodzą w tą formację na, na dole, praktycznie odcinając róg.
A białe w zamian nie dostają tak dużo. Dostały na pewno sentę i mogą zaatakować wreszcie tę grupę, więc jakaś tam nadzieja jest, ale yy, biorąc pod uwagę, ile straciły, to nie wydaje się, jak to wspaniała, nie wydaje się to wspaniała wymiana. Zaznaczmy tylko, że te kamienie w rogu to one jeszcze nie są martwe. Biały może je ożywić i takim ruchem, który je ożywa, jest po prostu taka sekwencja. Tej grupy już nie zabijemy. W grze zresztą to będzie widoczne, że białe przeżyły w ten sposób, więc czarne muszą dograć jeszcze jeden kamień, żeby, żeby tę grupę zabić. Czyli nie jest to aż tak wspaniałe dla czarnych, jakby się mogło wydawać. Białe postanowiły atakować. Nie podoba mi się ten ruch, ruch, bo czarne się bardzo łatwo połączą za chwilę, grając w H cztery. Gdybyśmy my zagrali w H cztery białym, to czarny miałby o wiele większy problem. Normalnie ruchem, który się gra, jest H trzy, ale w tym przypadku biały może zagrać tu, czarny tu. I normalnie jest tak, że czarny może łapać H cztery albo J cztery. Ale w tym przypadku, jeżeli wydłużymy się tutaj do góry, to nie da się J trzy złapać czarnymi, więc czarny by musiał wymyślić coś innego i nawet nie wiem za bardzo co. Byłby to duży problem. Prawdopodobnie H trzy nie, nie mogłoby zostać zagrane. Yy, musiałby być jakiś inny pomysł, na przykład od góry próbować jakoś grać albo coś jeszcze innego. Wtedy czarny mógłby mieć problem. Białe straciły szansę, czarne zagrały od góry yy, i nawet nie musiały łączyć wszystkich kamieni, tylko od razu uciekły. Bardzo rozsądnie. Mamy słabą grupę, chcemy być lek, lek, leccy, leccy chcemy yy, uciekać, żeby mieć bezpieczeństwo, żeby mieć wyjście do centrum. Bardzo rozsądnie. Białe rozcięły te kamienie, ale jak się zaraz okazało, to nie do końca rozcięły. Jedyne co, to złapały trzy kamienie w centrum. Nie było to aż takie duże. I jeszcze białe musiały tutaj do, miały, białe musiały dograć. A to oznacza, że atak był fiaskiem. Wybraliśmy złe ruchy po prostu do ataku tej grupy i skończyło się to niedobrze. Zdobycie tych trzech kamieni w centrum to nie jest aż tak dużo punktów, żeby zrekompensować na przykład stratę, stratę w prawym dolnym rogu. Czyli czarne muszą być bardzo zadowolone i gra jest naprawdę ciężka dla białych. Co prawda czarne wybrały teraz ruch na pewno nieoptymalny. Można by powiedzieć, że bezpieczny. Została zagrana sekwencja, która pozwoliła zdobyć kamienie w centrum, w takim bardzo solidnym kształcie. Natomiast na pewno nie jest to lokalnie najbardziej optymalny i najmocniejszy ruch. W sytuacji takiej jak, ty, jak ta, gdy czarny ma wpływy w centrum, dość dużo kamieni, ale ciężko tak naprawdę zrobić tutaj dużo terenu, gdyż nie mamy jakiegoś dużego moja, które możemy rozwijać. Jedynie co to mamy białe kamienie, które są dość solidne u góry i nasze kamienie po lewej, z których ciężko tworzyć mojo. To w takim razie o wiele ważniejsze jest zabieranie terenu. I czarny miał tutaj do wyboru bardzo taką normalną i, i często stosowaną inwazję. W tym kształcie inwazja w H siedemnaście jest dość mocna. Ona jest mocna dlatego, że albo łączymy się u góry tam z rogiem, albo wychodzimy i rozdzielamy białego, więc ciężko tutaj białym coś zagrać. Prawdopodobnie, biorąc pod uwagę, że czarny ma duże wpływy, biały by musiało zagrać bardzo spokojne, spokojnie i pozwolić się czarnym łączyć. I jeszcze nawet wrócić tutaj. Czyli czarne w sentę zabrałyby sporo punktów białym. Byłby to bardzo duży sukces. Zaraz porównamy to z grą, ale to, ile czarnym udało się tu zabrać punktów, jeszcze zdobywając samą trochę, i to, że utrzymało sent-, utrzymały czarne sentę i mogły zagrać kolejny ogromny ruch, taki jak B siedem, no to jest zdecydowanie więcej niż to, co dostaniemy w grze. Bo w grze, jeszcze raz zobaczmy, czarne sobie dostały wpływy, ale nie tylko czarne dostały wpływy, które zrobiły parę punktów w centrum, ale nie aż tak dużo, ale białe zabezpieczyły sobie teren u góry. No i tych punktów w porównaniu do, do tej sekwencji biały ma bardzo dużo. Bardzo dużo. Do tego czarne straciły sentę i teraz białe mają wybór, gdzie grać. Mają, mogą zagrać kolejny największy ruch. Białe postanowiły grać tu. Punktowo nie jest to największa część planszy, no bo w centrum nie ma dużo punktów. Chociaż jestem w stanie zrozumieć, że białe próbowały coś zagrać, żeby może jeszcze pogonić tę grupę. To jest jedyna szansa, że uda się coś tam rozciąć, jakieś szalone walki się zrobią i może czarne popełnią błąd. Niestety sekwencja dla białych była dość koszmarna znowu, gdyż białe wyszły w gotę i pozwoliło to czarnym połączyć swoją słabą grupę z kolegami, czyli tak naprawdę sprawić, że ona jest już absolutnie żywa. A punktów w środku też nie udało się zabrać, więc białe mają po prostu za mało punktów. Mimo że gra jest już ciężka do wygrania, to jeszcze zobaczymy, co tu się działo, bo było parę ciekawych zagrań. To jest w porządku. Białe cały czas próbują atakować i rozcinać tą grupę, mimo że się nie da. Jak zaraz zobaczyli, zobaczyliśmy, że no, nic z tego nie wyszło. I wreszcie wracamy do tego rogu. Tutaj białym udało się przeżyć. Czarne próbowały zabijać, ale jest to zabijanie nieskuteczne. Skończyło się na tym, że białe przeżyły. I raczej czarne nie miały możliwości, żeby tego zabić. I teraz tak, o, to jest ważna rzecz. To jest kolejny ruch czarnego, który zbyt wysoko ceni sobie centr-, centralne punkty. Tu jest już trochę punktów i ten ruch w H czternaście dużo więcej tych punktów nie stworzy, maksymalnie parę punktów. Jest prawdą to, że gdyby biały tam zagrał, to groziłby wejściem, nie? I raczej czarny by chciał odpowiedzieć. Ale grając w to, w to H czternaście mocno nie przesuwamy granicy tych punktów. Czyli nawet jeżeli to jest w sentę dla białego, tak możemy założyć, no to to jest najwyżej tam cztery punkty, trzy cztery punkty. A są na planszy ruchy o wiele większe, które są co najmniej dziesięć punktów na przykład. Jednym, który mi przychodzi na myśl, jest S osiemnaście. S osiemnaście jest bardzo dużym ruchem. Nawet E dwa jest ruchem zdecydowanie większym. Więc to nie była pora, żeby robić punkty w centrum. No i wielu graczy popełnia ten błąd. Chcemy otaczać punkty w centrum, bo to wygląda jak tak dużo i tak dalej, ale jak się przyjrzymy i policzymy, ile tych punktów jest, to się okazuje, że nie jest aż tak dużo tego. Biały jeszcze ostatnią próbę rozcięcia y, zrobił. Ta próba się nie udała. Skończyło się na tym, że czarny się połączył i to połączył się w centy, więc jeszcze bardziej zyskał przewagę. Ostatnie nadzieje już zniknęły dla białych praktycznie, żeby wygrać tę grę. W końcu czarny zagrał S osiemnaście, bardzo duży ruch. I znowu gracze grają w centrum. Teraz biały też został przekonany przez czarnego, że granie w centrum to jest dużo punktów. Wcale nie jest dużo punktów. Jest, yy, yy, są jeszcze ruchy, które są większe. Nawet taki ruch jak E osiemnaście byłby większy niż zagranie w jakieś G czternaście. G czternaście nie jest aż takie duże. Mhm. Gracze dogrywali. Ja się jeszcze raz, jeszcze chciałem pokazać tutaj małpę, która została zagrana. Jest to ruch w porządku w tym kształcie. Można grać małpę, można też grać w ten sposób. Przepraszam, tutaj w ten sposób oba rozegrania są w porządku. Natomiast odpowiedź czarnego też jest ok. Przy czym teraz trzeba zagrać w B dziewiętnaście. Czarne zamiast grać w B dziewiętnaście zagrały ruch E dziewiętnaście, który na pewno nie rozcina. No i przede wszystkim tracimy ten kamień, bo biały nas łapie. Czarny gra w B dziewiętnaście i biały gra tutaj, czarny musi wrócić. I oddaliśmy niepotrzebnie kamień w E dziewiętnaście. Gdybyśmy zagrali od razu tutaj, to białe i tak muszą wrócić i czarne, czarne i tak też wracają. Czyli sytuacja jest podobna, tylko tu jest gorzej. Straciliśmy kamień w E, w E dziewiętnaście i dodatkowo jeszcze F dziewiętnaście jest pewnym punktem, a tu jeszcze F dziewiętnaście nie jest pewnym punktem. Więc co najmniej punkt, co najmniej dwa punkty stracone. Co najmniej dwa punkty stracone na tej sekwencji. Pamiętajmy, że jeżeli przeciwnik nam gra małpę, nie musimy grać E dziewiętnaście, możemy zagrać od razu B dziewiętnaście. Jeżeli biały nam te kamienie będzie chciał złapać, to wtedy zagramy E dziewiętnaście i go rozetniemy. Tak więc białe muszą wrócić. Nie ma innej opcji. W tej grze nie zdarzyło się już dużo. Ostatnią rzeczą, którą bym chciał powiedzieć, no bo gra jest zdecydowanie lepsza dla czarnych, więc czarne tę grę wygrywają. Ostatnią rzeczą, którą chciałem powiedzieć, że znowu gracze grają jakieś ruchy w centrum, które nie zabierają dużo punktów, a jest taki ruch jak R dziewiętnaście. I ruch w R dziewiętnaście nie jest może taki efektowny bardzo, ale to jest co najmniej pięć punktów. Może tego nie widać, ale dzięki temu Wszystkie te przecięcia to są punkty czarnych, to już jest cztery, a dodatkowo pozwalamy, pozwala to zagrać w Q dziewiętnaście, zabrać punkty białym, czyli mm, co najmniej pięć punktów ten ruch ma i jest większy niż granie jakichś tam drobnych rzeczy na, w centrum, w centrum. Prawdopodobnie białe powinny zagrać te R dziewiętnaście. No i teraz się okazuje, że nie ma w rogu żadnych punktów dla czarnego i T szesnaście też punktem nie jest. W końcu, jeżeli dobrze pamiętam, to czarne zagrały ten ruch, a nie, to białe zagrały ten ruch, no zdecydowanie za później, za późno. Jak się porówna na przykład, o, ten ruch w H dwa. Ten ruch w H dwa to nie jest pięć punktów. Zdecydowanie. Nie jest to pięć punktów, więc R dziewiętnaście niedocenione przez obu graczy. I to tak często bywa, że ruchy, które są takie bardzo terytorialne, nie w centrum, tylko gdzieś na brzegu, są niedoceniane. Pamiętajmy o tym, że na brzegu i w, w rogach jest bardzo, bardzo dużo punktów. Najchętniej chcemy tam grać. Gra już się dokończyła. Czarny wygrał o dwadzieścia. Była to mocna gra ze strony czarnych. Walka po prawej stronie tak naprawdę ustawiła mu całą grę i resztę to zostało tylko nie popełnić większych błędów. Tyle ode mnie o tej grze.